Odkrywamy Adwent jako czas czuwania, ale też porządkowania naszych serc. To taki moment w roku, w którym świat próbuje nas jeszcze bardziej porwać w wir swoich spraw, a Pan Bóg niejako przeciwnie, delikatnie chce nas wyhamować. Wystarczy nawet zobaczyć, jak wcześnie zapada zmrok, by odkryć, że ta ciemność nie jest po to, byśmy się spieszyli, lecz byśmy trochę zwolnili, byśmy zauważyli, czego tak naprawdę nam brakuje. W codziennym zabieganiu, wśród listy zakupów i planów na święta, Bóg zaprasza nas, byśmy zatrzymali się na chwilę i zapytali samych siebie, co naprawdę znaczy być wielkim w oczach Boga? Co jest wielkie w życiu człowieka? Bo przecież Adwent to nie tylko czas czekania na święta, to przede wszystkim oczekiwanie na spotkanie z Panem Bogiem, który przychodzi. O wielkości mówi Jezus w dzisiejszej Ewangelii. Mówi o Janie Chrzcicielu, ukazując go jako tego, który jest naj, największy spośród narodzonych z niewiasty, a zarazem dodaje, że jest najmniejszy w króle-, że najmniejszy w Królestwie Niebieskim jest większy niż on. Z pozoru to jakaś sprzeczność, która jednak odsłania pewną tajemnicę i różnicę wielkości człowieka. Bardzo często nam się wydaje, że ten, kto ma pieniądze, wpływy, sławę, ten jest wielki. Wielkość u Boga jest nieco inna. Jest nią bliskość z Bogiem, Jego łaska. Jan jest największy spośród proroków Starego Przymierza, ostatni, który zapowiada Mesjasza. Ci, którzy żyją po tych wydarzeniach, którzy mają udział w doświadczeniu paschalnym Pana, zmartwychwstaniu i zesłaniu Ducha Świętego, otrzymują dostęp do życia, którego Jan nie mógł jeszcze doświadczyć. Wielkość w Królestwie Niebieskim polega nie na naszych osiągnięciach, ale na zjednoczeniu z Chrystusem, na otwarciu na Jego łaskę, na uczestnictwie w Jego życiu.
Ta łaska czyni człowieka większym niż największy z proroków. Pan Bóg zaprasza nas, byśmy odkryli tę Bożą logikę wielkości. Prawdziwa wielkość nie polega na byciu zauważonym, ważnym, ale na życiu w cieniu Boga. Na tym, by dobro czynić nie dla poklasku, lecz z miłości. Adwent ma w sobie pewną łagodność, ale ma też wymagania. Pan Bóg zaprasza nas do podejmowania decyzji, do opowiadania się po Jego stronie, do pójścia za Nim. A Jego światło odkrywa w nas nie tylko dobro, lecz także te miejsca, które wciąż trzeba oddać Jemu, które trzeba przemienić. W Adwencie Pan zaprasza nas, byśmy też odkryli na nowo tę cichą, ukrytą wielkość, wielkość serca, które ufa, które trwa, które pozwala Panu Bogu działać. Adwent nie jest tylko piękną opowieścią o ciszy. To także czas naszych decyzji. Może warto w tym czasie zrobić coś dobrego, czego nikt nie zobaczy i nikt nie pochwali. Czyn, który wydarzy się tylko między Tobą a Panem Bogiem. Wtedy i od nas odbije się światło Jego prawdziwej wielkości.